Witaj w agencji. Twoje referencje są imponujące. Oto twoja kryjówka. Kup karnet bojowy, by zrekrutować tę drużynę agentów. Miałśniak, koci egzekutor, który ze wszystkiego się wyliże. Midas, geniusz i prawdziwa złota rączka. Maja, elitarna specjalistka, która staje się wyjątkowa. I nie tylko. W tym sezonie będziesz wykonywać misje, by zdobyć dodatkowy wariant ducha lub mroku dla agentów karnetu. Wybieraj rozsądnie. Podejmiesz się także ograniczonych czasowo operacji, które zmienią losy wyspy na zawsze. Przyszłość zaczyna się od zakupu karnetu bojowego. Zyskaj drużynę agentów, tysiąc pięćset widolców i całkiem nowe przedmioty. Przyszłość jest w twoich rękach. Wiemy, że podejmiesz właściwe decyzje. Powodzenia!